Dzień dobry. Słowo Boże, tak jak ja je rozumiem, to jest takie słowo, które powinno dać człowiekowi odpoczynek, dać wytchnienie, dać nadzieję, pozwolić się zdystansować do tego, co jest rzeczywistością taką naszą normalną, codzienną, która jest bardzo często jakąś walką. I ja tak mam już od paru lat, że kiedy tak mi się nazbiera nad głową i skutków moich grzechów, i moich słabości, i tego, że w jakiś sposób czuję się, dobra, poużalam się dzisiaj trochę, odrzucony przez ludzi, nawet przez tych najbliższych, kiedy piętrzą się nade mną takie czarne chmury, przynajmniej w mojej głowie, bo to wszystko jest bardzo subiektywne, kiedy też tak fizycznie nie mam siły, kiedy mój nastrój psychiczny też jakoś pada i kiedy to wszystko się tak kotłuje, a są takie momenty, że to wszystko naraz się jakoś zbiera, to bardzo lubię wracać do dzisiejszego fragmentu Ewangelii, do tej rozmowy między Jezusem a pewnym człowiekiem, który przychodzi, żeby zapytać Jezusa, kto jest jego bliźnim. I to jest taka trudna rozmowa, bo to jest człowiek, który jest bardzo religijny, a więc ma bardzo dużo wiedzy religijnej, zna pismo. I kiedy Jezus mu mówi, żeby robił, znaczy żeby wypełniał przykazania, to on mówi, robię to wszystko. I trochę tak jest, że ja też tak mam, że dużo rzeczy wiem i nie chodzi tylko o kwestię wiary czy religii, ale jakby szerzej, tak po ludzku. No mam już te 45 lat, jakieś doświadczenie życiowe, trochę się naczytałem w życiu, więc jakby wszystko mam to w głowie teoretycznie poukładane, przynajmniej od strony wiedzy. Co powinienem zrobić, jak sobie ze sobą poradzić, w jaki sposób to swoje życie przeżyć i tak dalej, a jednak to nie działa. I pojawia się taki mechanizm, który się pojawił w tym człowieku, który jeszcze bardziej chce się usprawiedliwić i on zadaje takie pytanie, a kto jest moim bliźnim? I wtedy Pan Jezus opowiada tę cudowną, przepiękną przypowieść. Myślę, że to jest druga piękna przypowieść po tej przypowieści o synu marnotrawnym, w której owszem, jakby pierwsze przesłanie jest takie, że należy pomagać każdemu, również swojemu nieprzyjacielowi, bo Samarytanin jest nieprzyjacielem Żyda, który leży w rowie. Ale w drugim, takim głębszym czytaniu w tej przypowieści chodzi o coś całkiem innego. Chodzi o to słowo, że ten Samarytanin wzruszył się widokiem tego pobitego człowieka w rowie. Ten Samarytanin to jest nikt inny jak Jezus, jak sam Bóg, który się wzrusza moim widokiem. Jakim widokiem? No właśnie pobijanego człowieka, leżącego w rowie, na pół umarłego.
To jest ten fragment, tak jak powiedziałem, jest taką dla mnie takim leczniczym fragmentem, dlatego że on jest inny od ludzkiego myślenia. Kiedy człowiek leży poobijany z różnych powodów, ten Żyd też mógł sobie iść inną drogą, taką, która będzie bardziej bezpieczna, nie poszedł. A więc jakby w tym też była jakaś jego wina, w tym sensie, że być może nie zadbał dobrze o swoje bezpieczeństwo, że się znalazł w takiej sytuacji. I to jest takie podobne do mnie, że też mogłem wybrać inne rzeczy, mogłem inaczej żyć, mogłem inaczej swoje życie prowadzić i tak dalej. Czyli nie byłoby tego wszystkiego, co dzisiaj jest jakby skutkiem tego wszystkiego, co było wcześniej moim wyborem. A jednak tu jestem. Jednak leżę w tym rowie i mam dość. I tak jak powiedziałem na początku, zebrały się te wszystkie czarne chmury nade mną. I ten Samarytanin, ten Jezus, który przychodzi i wzrusza się moim widokiem, jest dla mnie bardzo rozczulający, bo on jest inny od takich naszych ludzkich mechanizmów. Bóg zawsze się wzrusza naszym widokiem, kiedy leżymy głęboko, gdzieś poranieni, w rowie, na pół żywi. On jest właśnie inny od takiego naszego ludzkiego patrzenia. Kiedy my w swoim religijnym wychowaniu mamy wszystko poukładane i powiemy sobie, no to powinieneś teraz się wyspowiadać, nawrócić, zmienić swoje myślenie, podjąć milion różnych rzeczy, które cię wyprowadzą z tego stanu takiego, w którym jesteś, to Bóg przychodzi i wzrusza się moim widokiem, ale nie tylko się wzrusza, tylko bierze mnie na swoje bydło, na bydle, zawozi mnie do gospody, płaci za opiekunek nade mną, opiekę nade mną i daje wszystko, co potrzebne, żebym wstał, żebym mógł żyć dalej. I dlatego kocham chrześcijaństwo, dlatego kocham bycie uczniem Jezusa, bo to jest właśnie istota, że kiedy wprost odchodzę od Ojca, jak w przypowieści o synu marnotrawnym, to Ojciec wychodzi i mnie szuka. On wypatruje, jest Bogiem, który jest stęskniony ze swoim dzieckiem. Kiedy z różnych powodów leżę w rowie, to Bóg się wzrusza moim widokiem i mi pomaga wstać, doprowadzić się do porządku. On jest tak inny od kapłana i lewity, którzy mają swój poukładany religijny świat, że chce się za nim iść. I to jest to coś, co mnie trzyma bardzo mocno w chrześcijaństwie, że w takiego Boga wierzę, w Boga, który jest miłością, w Boga, który jest dobrocią, Boga, który kiedy widzi człowieka w rowie, to nie stawia mu warunków, nie sztorcuje go, nie każe mu się zmienić, ale po prostu jest kimś, kto jako nieprzyjaciel, to jest niesamowicie ważne w tej Ewangelii, że to jest Samarytanin i Żyd, odwieczni wrogowie, przychodzi mi z pomocą.
I myślę sobie, nie byłem na miejscu tego Żyda w tym rowie, ale tak sobie myślę, że kiedy ten Żyd na początku zobaczył, kto go ratuje, to musiał mieć w sobie jakieś takie uczucie odpychające go od tej całej sytuacji. Być może nawet czuł się w jakiś sposób jeszcze bardziej poniżony, że to właśnie Samarytanin mu pomaga. Ale kiedy zobaczył i doświadczył miłości, tego wzruszenia, wzruszył się głęboko, to jego serce się zmieniło. I to jest kolejna jakby odsłona tej przypowieści, że tylko miłość, którą ktoś daje tak bezinteresownie, wyświadczając ją swojemu wrogowi, jest w stanie zmienić moje myślenie. I może dzisiaj warto pozwolić sobie na to, i bardzo was do tego zachęcam, żeby zobaczyć Boga, który się wzrusza moim widokiem, to znaczy twoim i moim, każdego z nas i każdej z nas. Żebyśmy doświadczyli takiego Pana Boga i pozwólcie sobie dzisiaj na emocje, na uczucia, na wzruszenie całą tą sytuacją. Boga, który przychodzi do człowieka po to, żeby mu usłużyć, klęka przed nim, daje mu to wszystko, co potrzebne do tego, żeby przeżyć. Nie prawi mu morałów, ale jest Bogiem, który cię kocha. To jest naprawdę, gdybyście mieli już tracić wiarę, gdybyście mieli tracić wiarę w Kościół, gdyby to wszystko się wam wydawało takie skomplikowane i takie nieludzkie, to przypomnijcie sobie właśnie ten moment w Ewangelii, bo to jest istota tego, co Bóg robi dla nas, że On przychodzi do nas i wyciąga nas z tego rowu, bo nas po prostu ukochał. To jest Ewangelia, która pokazuje, że Bóg niczego od nas nie chce. Że to jest Bóg, który chce nam wszystko dać. Pomimo wrogości, tą wrogością jest to coś, co nazywamy złem w naszym życiu, pomimo tego, że nie jesteśmy w stanie za to kompletnie zapłacić, pomimo tego, że nie jesteśmy w stanie zrobić żadnego ruchu, to On przychodzi i się nami zajmuje. I to jest Bóg. To jest chrześcijaństwo. To jest Bóg, który sprawia, że człowiek zdejmuje, czy jest mu zdjęta taka kamienna osłona serca, która wcześniej nie pozwalała się zbliżyć do Samarytanina, do wroga, a teraz przez tego wroga jest obsłużony. Po co? Po co to wszystko? No po to, żebym w końcu zrozumiał, że drugi jest moim bliźnim, każdy drugi człowiek. Nie tylko ten, który jest z mojego rodu, jest podobnie jak ja Żydem, jest w kościele, myśli jak ja, ma tą samą partię polityczną, te same poglądy polityczne czy religijne. Nie tylko ten, który fajnie pachnie, ten, który jest umyty, jest na moim poziomie intelektualnym, na poziomie też fizycznym, w takim sensie, że nie odpycha mnie jego widok. W tej przypowieści jest pokazane wszystko, co może być anomalią w naszych relacjach, że właśnie to jest mój bliźni, to jest mój bliźni. Ci ludzie na granicy, którzy Wielu z nas nie pasują z różnych powodów. Jak słucham różnych wypowiedzi, to widzę, że nie ma jakiejś jednego powodu odpychającego. Tam jest wiele powodów, od politycznych, poprzez takie społeczne, poprzez nasze lęki osobiste, społeczne, narodowościowe. To pokazuje, jak bardzo chrześcijaństwo jest nam potrzebne, ale chrześcijaństwo w sensie takim powrotu do korzenia, że Bóg jest tym, który nam pokazuje, jak się, nie lubię tego słowa, ale pochylić nad drugim człowiekiem, który jest w potrzebie. Jest o czym dumać. A na końcu mały gratisik, słuchajcie, idzie tutaj, zobaczcie tam. Nie wiem, widzicie ją? O, idzie, idzie, idzie. Przyszła mysza. <laughs> To co, do widzenia.